Minister spotkał się też z władzami piotrkowskiej filii Uniwersytetu Jana Kochanowskiego i rozmawiał o rozwoju małych ośrodków naukowych.
Ta społeczna odpowiedzialność nauki dla nas jest bardzo ważna. Prowadzimy Piotrkowski Uniwersytet Pierwszego Wieku, gdzie właśnie staramy się kształcić w tej myśli obywatelskiej, patriotycznej najmłodsze pokolenie.
W Piotrkowie udaje się otwierać nowe kierunki, a także prowadzić działalność promującą naukę wśród mieszkańców.